3, 2, 1, też drugi slow motion. Yippee! On skacze.
Hej, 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 siemanko wszystkim!
Cześć!
Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie pierwszą w historii potrójną pętlę Hot Wheels. Do tej pory można było zdobyć zestawy z maksymalnie podwójną pętlą, o takie jak ta, ale w tym przypadku czeka nas wręcz historyczny unboxing i już teraz jestem mega ciekaw, czy nasze samochody w ogóle poradzą sobie z takim wyzwaniem.
Myślę, że tak.
A przyspieszacz, który tutaj dostajemy, wygląda bardzo znajomo, bo kilka już takich mamy, ale tak naprawdę wszystko będzie zależeć od tego, z jaką prędkością autka w ogóle wyjadą z tej największej pętli, bo później każda następna jest coraz to mniejsza. O, i na samym końcu czeka na nas jeszcze rampa. Naprawdę fajnie to wygląda.
I potem do koszyka.
Tak jest. No dobra, słuchajcie, dalej mamy natomiast trzy dodatkowe akcesoria do rozbudowy naszych torów. Od góry mamy tutaj, słuchajcie, pętlę z przyspieszaczem. Pierwszy raz w ogóle coś takiego widzę. Bardzo fajna sprawa. Często nam się zdarzało tak, Adaś, że pętla, jak gdyby autko miało zbyt wolną prędkość, żeby pokonać pętlę, tak?
I spadało.
A teraz możemy właśnie przyspieszyć, tutaj nie powinno być problemu, zobaczymy. Tutaj mamy taki zestaw z taką wyskocznią, on tu się nazywa po angielsku Long Jump Pack, czy taka paczka z jakimś dalekim skokiem. I tutaj jest Fold Up Track Pack, <laughs> czyli składany tor, dzięki czemu po skończonej zabawie, czy też przed zabawą, jakby po skończonej zabawie możemy szybko go spakować, a jak chcemy rozpocząć zabawę, no to możemy go szybko rozłożyć z kolei. Z tego, co już poglądaliśmy te opakowania, to ciekawą rzeczą jest dodanie przez Hot Wheels tych trzech oznaczeń. Build, Boost i Stunt, co oznacza budowanie, przyspieszanie i wykonywanie akrobacji. Od teraz każdy zestaw jest elegancko oznaczony i jak potrzebujemy elementów do zwykłej rozbudowy toru, to szukamy akcesoriów z serii Build, tak jest.
Miód?
Jak chcemy coś do przyspieszania autek, to szukamy ich w serii Boost. A jak chcemy dodać jeszcze coś bardziej zwariowanego, to wiadomo, że trzeba tego szukać wśród opakowań z oznaczeniem Stunt. Z tego, co widzieliśmy w internecie, to dalej do zdobycia będą takie pudełka z zestawami startowymi, pojedyncze tory, duże zestawy spełniające wszystkie te trzy funkcje i oczywiście wspomniane wcześniej akcesoria. Oprócz tego wszystkiego, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku powiększymy swoją kolekcję o 5 kolejnych samochodów. I tak, pierwszy to jest Chrysler Pacifica, następnie 68 Dodge Dart z 68 roku.
I zielonkawe?
Dalej tutaj jest Mazda RX-7 z 95.
A Jeepster Commando z 67?
I mój ulubiony
Któż to jest? Roller Toaster! Ulala, jest wtyczka do prądu, są tosty na górze, a tutaj jest nawet dings, który...
do ciśnięcia.
Ciekawe, czy to wyskoczy, czy coś się z tym stanie?
To sprawdzimy.
Elegancko. No dobra, i tak naprawdę to tyle. Tutaj przygotowaliśmy sobie kilka z takich starszych akcesoriów. Zobaczymy, czy coś z tego wykorzystamy.
Myślę, że tak.
I w porządku. W takim razie co? Zabieramy się za wielkie otwieranie.
Oczywiście, że tak. <laughs> Idealnie.
A takie coś.
Jednego koloru.
On sprężynuje po prostu.
Ej, zauważyłem, że w ogóle tu jest motor.
Z tyłu?
No.
Faktycznie. Dobra, to akcesoria może tutaj odłożę, a teraz weźmy się, Adaś, za ten wielki, wielki zestaw. Ups.
Okej. O.
O, tutaj jest jakaś podpowiedź, jak można zbudować. Ulala. Pyk.
He-Man.
Tutaj jeszcze więcej takich czerwonych, ale czekaj, a one tu są złączone.
Zrobimy jakoś tak o.
O! Tu jest.
Tu poczeka pętlą. LOL.
No.
Takie coś. D do D, A1, A3, A3, A2. Jest.
Doskonale. Mamy początek, on jeszcze tak się chwieje.
To trzeba chyba.
A już tutaj? Na tym etapie?
Chyba nie, czekaj. Dobra, to jest to.
Raczej nie, raczej nie.
Czepiasz AA, to jest BB. Jest.
Bang. Dobra. Teraz pytanie, jak my zamkniemy go z drugiej strony, żeby to się tak nie chwiało wszystko.
Przerzucamy.
Dobra.
Czy to jest przód?
Chyba tak. Tak. Na pewno to dobrze jest? To jest takie wielkie?
No.
Jejciu.
To może jeszcze tu jest.
Dobra i słuchajcie, mamy już wszystko, zobaczcie. Zdecydowaliśmy się na takie zakończenie, bo tutaj widzieliśmy, że jest kilka różnych opcji, że zaraz wam tutaj pokażę. O, jakaś taka konstrukcja też może być z takim dingsem, że ten kosz jest trochę przekrzywiony. Popróbujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Test pierwszy. Działa idealnie.
Wow! Ty, w ogóle bez problemu pokonało tą potrójną pętlę.
Ale to było takie 3, 2, 1, też drugi slow motion. Yippee! On sam skacze.
To czekaj, może to ustawimy jakoś tutaj.
Ja będę, ej, tak o.
Albo ty będziesz łapać? To czekaj.
Nowa gra.
Uwaga. 3, 2, 1.
Wojtek. To musisz na końcu.
Jeszcze raz. 3, 2, 1. 2, 1.
No nie!
3, 2, 1. O, <laughs> bo ten był słabiutki. A, za pierwszym razem. Dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz.
Dawaj. Może innym.
Spróbuj tym samym.
To sterem! No dawaj.
Albo dobra, no to dawaj toster.
On jest...
A, nie wchodzi.
O!
No nie. 1. <laughs> What? Nie, on jest bardzo wąski, zobaczcie. 1.
To jest!
Jaki dźwięk!
On ma to opony fajne.
Super.
Tylko gdzie on jest?
Ale nam wpadł pod łóżko, cały się zakurzył.
3, 2, 1!
A, super. Ty, ale jaki dźwięk czadowy.
No ostatni raz.
Poczekaj, pokaż jeszcze raz. Uwaga. Faktycznie, on ma kółka takie ostre tutaj po bokach. Z takim wzorkiem.
Przynajmniej jednego muszę, jedno auto muszę złapać. Dawaj, Wojtek.
Dobra. 2, 1.
Jest!
Jest! <laughs> Dobra.
Do tego! Tak o!
To czekaj, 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 czekaj. To możemy wykorzystać. Czy to możemy tutaj coś z tego zrobić? Patrz! Tutaj uderzył. Czekaj, czekaj, czekaj. Podniosę. Dobra, może teraz. No patrz! Prawie. <laughs> Nie, chyba za słabo.
Odbija się?
Chyba za słabo. Odbija się jakoś od blatu tutaj obok. No nie. Ten jest dobry. On już tutaj ląduje. To czekaj, przesunę to. I dawaj tutaj.
3, 2, 1.
<laughs> Nie, dużo za daleko, czekaj. Może wezmę jeszcze jakieś inne samochody.
Wiem kogo.
Czekaj, tu jest parę monster trucków. Na pewno weź tego.
Czekaj. Goofy oczywiście. I weź SpongeBoba.
Tutaj. Dobra, ale mam tych. Czekaj, jest ten, jest ten. Temu co?
Za słabo. 3, 2, 1.
Jest!
Jej, idealnie. Jak na razie jest na pierwszym miejscu.
Dobry, dobry.
I Goofy.
<laughs> Tak, ale odbił się tutaj od blatu. Nieźle. Okej, to w takim razie, słuchajcie, dodajmy teraz do tego zestawu tamte akcesoria, o których wspominaliśmy i zobaczymy, jak to wszystko będzie tutaj wspólnie grało.
Grało.
I w porządku. Tutaj, słuchajcie, mamy to pierwsze akcesorium, które pozwoli nam wykonać tutaj tą akrobację, wystrzelić to autko tutaj do góry i to jest fajne, bo można to wyregulować. Pokaż Adaś tutaj, wiesz co, jak daleko to może pojechać. Ten dings.
Myślę, że do końca.
On się chyba zatrzyma gdzieś tu. O, tutaj się zatrzymuje, ale można to też przestawić tak naprawdę jak daleko się chce.
Ano?
Zobaczmy, jak tutaj... Zaraz, jak to działa. Tutaj trzeba wcisnąć z tej strony. Jakoś tak. Okej, dałem na maksa. To powinno jakoś ostro wystrzelić.
Czekaj, dam to trochę.
Uwaga. 3, 2, 1.
1. Ej, to...
Okej, to tu jeszcze było sporo miejsca. Tu jeszcze gdzieś było sporo miejsca. 3, 2, 1.
Jeszcze!
Dobra, tutaj z tego co widziałem jeszcze jest opcja taka, że możemy to podnieść, zablokować, a tutaj chyba...
To przejeżdża po prostu.
A tu chyba przejedzie po prostu. Zobaczmy tego żółtego, może trochę słabiej. O, zobaczmy tak o. 3, 2, 1.
2.
Poszedł.
3, 2, 1.
Okej, także słuchajcie, tyle z tej wyskoczni. Teraz zobaczcie ten rozkładany tor. Wprawdzie nie wykorzystaliśmy wszystkich elementów, bo tutaj i tak nie mamy miejsca. Zostało jeszcze ich tutaj parę. Ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda. <laughs> Tak wygląda złożony.
Mucho, ho, ho.
I teraz Adamus go tutaj rozłoży i zobaczcie, jak to fajnie. Ting, ting, ting. A ja łapię go z tej strony. Czekaj.
Tylko u kogo się zatrzyma.
U kogo wypadnie? Nie ma palcem blokowania. <laughs> No, mało brakło. I żeby tutaj złożyć, wystarczy tak. Najpierw tutaj, później tego trzeba jakoś do środka, tak trochę mocniej. Nie wiem, czy to zobaczycie. W ten sposób dalej lecimy pod spód. I teraz znowu taki... O, jest. Idealnie. I taki wielki tor w takim małym kawałku, elegancko. Okej, także to było to. A teraz zobaczcie ostatnią rzecz, którą tutaj mamy. To jest ta pętla z przyspieszaczem. I obadajcie to, co tutaj się dzieje. Zaraz, przyspieszacz działa z tej strony, więc musimy go dać tamo, żeby nam leciało na łóżko. Tutaj moglibyśmy podłączyć... Czekaj, użyjmy...
Tu podłączysz rampę. Taką
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Użyjmy może jakiegoś takiego naszego starego przyspieszacza lekkiego. Fajnie, te zestawy można łączyć ze wszystkimi tymi starszymi. Także tutaj nie ma problemu. Ale zaraz, mówię, że na trójkę, to dawaj na jedynkę, bo to od razu dałeś na najmocniejszy. Możesz dać na najsłabszy. O. I teraz zobaczymy, jak faktycznie działa przyspieszacz. <laughs> Nawet nie dojechał, nawet nie dojechał.
za wolno.
To czekaj, to jeszcze na dwójkę w takim razie.
Na dwójkę.
Dobra, zmiana teraz wyrzutni. Jest.
Wow.
Czyli nawet jak leciutko, to już chyba mniejszej wyrzutni nie mamy jak to.
No.
Tak przynajmniej, tak mi się wydaje, że nie mamy. To dawaj, lecimy dalej.
Yippee! 3, 2, 1.
O, a czekajcie, jakbyśmy dodali do tego jeszcze to. Zobaczmy, jakby to wyszło.
3, 2, 1.
<laughs>
I teraz.
Zobaczmy może tego. Goofiego. On jest wysoki. Jak to naciągniemy na maksa. Uwaga, 3, 2, 1, go! No, coś tu tak... A, bo tutaj nie ma tego, on musi tu przeskoczyć.
No.
Okej, okej. Okej, także wszystko już tutaj mamy. Słuchajcie, udało nam się połączyć tą pętlę. Tutaj mamy przyspieszacz. Potrójna, podwójna. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Też dobraliśmy kilka innych samochodów i przetestujemy je wszystkie, myślę.
Dobra.
Aj, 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 blisko, blisko. Jest!
Teraz kolejna próba.
Może jeszcze raz spróbujmy tym w takim razie. Wow, dobry, dobry. Wow! Hahaha! <laughs> Zaliczyło! Przejechał przez to, ale ominął tą jedną tą.
O nie!
Dobre.
No.
Boom. Dobra, słuchajcie. Zaraz, gdzie mamy tego? Ten na pewno kilka razy był bardzo blisko, żeby przejechać całą trasę, te 5 pętli, ale najlepszy był taki czarny. Ale gdzie on jest? Ja nie wiem, czy on gdzieś tam nie upadł na podłogę. Gdzie on tutaj może być?
On za każdym razem tu gdzieś przejeżdżał.
Tutaj nie widzę.
Tu!
Jest?
Nie.
To nie ten? Chyba mają pomarańczową szybkę. Tu coś jest. O, zobaczcie. I okej, słuchajcie, ten samochód zostaje zwycięzcą naszych dzisiejszych zawodów, a my z Adamem jak zawsze bardzo serdecznie dziękujemy wam za oglądanie i co? Widzimy się z wami w przyszłych naszych filmach. Do zobaczenia!
Narka!